Dobra, widzowie, mój brat gra w gongi. Squid Game.
O, jeszcze jeden. O nie, upadł.
Upadł. Idź powiększ.
O, dobra. O,
Mam nadzieję, że znacie zasady.
O, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Udało ci się.
Ej! Co jest?
Ajajaj. Dobra, jeszcze raz.
Podejście drugie.
Nie, źle grasz.
Czemu?
Trzeba najpierw, trzeba potem dwa złapać, a jedno podrzucić.
Ale to było pierwsze.
A dobra.
O, źle. Dobra, to teraz dwa. O, tak, o tak o sobie rozłożę.
Bra. Dobra, zaczynamy. Jeszcze się nie poddajemy. Karamesi, karamesi.
O, dobra, ale to ten. O nie.
Dobra?
Jest! Jest! I dobra, teraz jeszcze runda druga.
Jest. Jest!
Jest! Dobra, i teraz tak. Chyba 3, 1. Jest? O.
Dobra?
Jest!
Jest!
Co?
I co jest?
Czekaj, teraz tak.
Przecież to nie umiesz grać w gongi. Dobra?
O nie, dobra, to trudno. I teraz, czekaj, co teraz było? A, to. Ja tego nie potrafię nigdy zrobić.
Dobra, to może już